Partnerzy żarowskich inicjatyw znów w akcji. W miniony piątek, osiemnastego maja, żarowscy partnerzy odwiedzili pana Mikołaja Nowosada, mieszkańca Wierzbnej, oraz zwiedzili jego ścieżkę zdrowia.
No sama ścieżka zdrowia to jest ciekawe założenie. Dlaczego ścieżka zdrowia? Dlatego, że ścieżka zdrowia kojarzy się z ruchem, a ruch to jest uniwersalny lek na wszystkie choroby. To jest bezsprzeczne.
Wizyta u pana Mikołaja zaplanowana została już dużo wcześniej. Tak partnerzy żarowskich inicjatyw chcieli podkreślić, jak ważną rolę we współczesności odgrywają seniorzy. I udało się. Wspólnie z Żarowskim Związkiem Emerytów, Rencistów i Inwalidów, burmistrzem Żarowa Leszkiem Michalakiem zaakcentowali Europejski Rok Aktywności Osób Starszych i Solidarności Międzypokoleniowej.
A od kiedy ta ścieżka zdrowia jest u pana?
Około dziesięciu lat, bo to nie...
To jest pana projekt własny, autorski?
Moje, moje, tak, tak, to, to jest moje założenie, to jest moje, taka koncepcja moja, tak, tak. Z początku była zrobiona z, z, z tego, z bobu, ale bób ginie w pierwszym roku. Ja z, chciałem zrobić, żeby utrwalić i teraz zrobiłem z bukszpanu. I to, i to można zobaczyć. Te, ten, to, ten, to jest proroczy rysunek tak zwany.
Kąciki kulinarne, ziołowe, a nawet miłosne oraz labirynty ulokowane na ścieżce zdrowia u pana Mikołaja wzbudziły niemały zachwyt żarowskich partnerów. Już sama osoba pana Nowosada, najmłodszego dziewięćdziesięciodwulatka, cieszyła wszystkich obecnych, a zwłaszcza jego ciekawe anegdoty.
A tu, a tu jest taka sprawa. Jak, jak partnerka jest niższa, to siada tu, a facet tu. To musi być dostosowane do, do wzrostu.
Wszystkie opcje wzięte pod uwagę.
No to idziemy teraz dalej. Dyrektor ogrodu botanicznego bardzo się podobało, Uniwersytet Trzeciego Wieku, poszczególnie ludzie z wioski, z Świdnicy, z Żarowa i z Dzierżoniów, oczywiście, bo jeszcze
A skąd taki pomysł, proszę powiedzieć? Jak pan wpadł na ten pomysł?
no chciałem starość czymś wypełnić, wie pani. I to kupy pieniędzy kosztuje, ale, ale zrealizowałem to i, i warto było, bo cieszy mnie to. No i to jest taka spo, społeczna robota, wie pani, co musi, wie pani, coś, coś, coś.
Taka ścieżka zdrowia w gminie Żarów to jest chyba jedyny egzemplarz, można powiedzieć.
A to, to i rzadko, no ja nie, nie wiem. No ścieżka zdrowia to oczywiście to jest ewenement po prostu, to jest bardzo ciekawe. No i chodzi o to, że tu ludzie leczą się, bo samo, samo leczenie tu jest. Bo ja preferuję leczenie akupresurą. To jest, masuje się stopy, a leczy się oko czy żołądek.
Po prostu leczą się. Nawet mo-, może, mogą wyleczyć choroby, których lekarz nie potrafi wyleczyć. No, bo to, bo to różnie bywa. Jak na przykład lekarze zalecenia nie pomagają, to trzeba spróbować tą metodę leczenia, akupresurą, wie pani.
Czy ktoś panu pomagał przygotować tą ścieżkę zdrowia, czy to wyłącznie pana autorski pomysł?
Nie, to moje autorstwo, moja koncepcja, tak, to jest. Po prostu chciałem wypełnić na starość życie, czymś wypełnić.
Czyli można powiedzieć też, że to jest sposób na nudę, tak?
Oczywiście sposób na nudę, tak, oczywiście.
Ale zdrowy sposób na nudę.
No zdrowie, tak. Czyli ścieżka zdrowia preferuje ruch, a ruch to jest wszystko, wie pani. Dlatego po prostu wszystkie choroby, to nie, to zdaje się nieprawda.
Czyli po zdrowie zapraszamy do Wierzbna, tak?
Tak, o, tak, tak.
Do, do, na ścieżkę zdrowia u pana Mikołaja Nowosada.
No, pro-, bardzo proszę, proszę bardzo.
Pan Mikołaj Nowosad jest przykładem potwierdzającym, iż w każdym wieku można realizować swoje pasje i zainteresowania. Jest człowiekiem, który żyjąc dla siebie, jest również dla innych. I oby każdy z nas mógł na swojej drodze życiowej spotkać takich ludzi jak pan Mikołaj.